LORIA. Dolina Snów. Operacja. Najdziksza zjeżdżalnia Lorei. Ferie zaczynają się ciszą. W Lorei pierwszy dzień ferii zawsze był dziwny. Nie dlatego, że coś się działo. Właśnie dlatego, że nic nie musiało się dziać. Ulice były cichsze. Dzwonek szkolny milczał. Nawet zegar na rynku tykał jakby wolniej. Leo obudził się sam. To było podejrzane. Otworzył jedno oko, potem drugie. Spojrzał na zegarek. CO? Wyszeptał. Już tak późno? A potem przypomniał sobie. Ferie? Powiedział głośno i uśmiechnął się tak szeroko, że aż rozbolały go policzki. Wstał, potknął się o koc, o kapcie i o własną ekscytację, po czym wypadł na korytarz. Z kuchni pachniało tostami i kakao, i czymś jeszcze, tajemnicą. Przy stole siedzieli już Sofía z włosami związanymi byle jak, Mateo, który mieszał kakao tak dokładnie, jakby to było ważne doświadczenie naukowe, Elena, zwinięta w sweter, patrząca przez okno, i Punia, która nie patrzyła na jedzenie. Punia patrzyła na plecak stojący przy drzwiach. Nie mrugała. Dlaczego ona się tak gapi? Zapytał Leo, siadając. Może plecak ją obraził? Zaproponowała Sofía. Albo coś w nim jest, powiedział Mateo. Elena przechyliła głowę. Albo coś ma się wydarzyć. Mrr. Nareszcie ktoś rozumie. Babcia Anita postawiła na stole talerz z tostami i powiedziała spokojnie: No dobrze, skoro już wszyscy są. Dziadek Daniel odchrząknął teatralnie. To możemy zacząć ferie na mokro. Zapadła cisza. Na mokro? Powtórzył Leo. Jedziemy dziś do aquaparku, dokończyła babcia. Przez jedną sekundę nikt się nie ruszył, a potem a! Leo zsunął się z krzesła. Naprawdę? Sofía aż stanęła na palcach. Aquapark Lorei? Mateo już szukał czegoś w notatniku. Dzisiaj. Elena uśmiechnęła się lekko. Punia zeszła z oparcia krzesła, podeszła do plecaka i usiadła na nim. Mrr, mówiłam. Pakowanie, które było bitwą. Pakowanie zawsze wyglądało tak samo. Ręczniki! Krzyczał Leo. Klapki! Odpowiadała Sofía. Zapasowe skarpetki! Dodawał Mateo. Po co skarpetki? Pytał Leo. Na wszelki wypadek. Mateo był nieugięty. Elena pakowała się powoli, starannie. Jakby wiedziała, że nie wszystko, co ważne, da się włożyć do torby. Punia weszła do plecaka. Zniknęła. Punia! Leo zajrzał do środka.
Dwie zielone oczy spojrzały na niego z głębi. Mrr. Jadę. Droga, która już była przygodą. Autobus sunął przez zimowy krajobraz. Za szybami śnieg ustępował miejsca lasom i wzgórzom. Sofía opowiadała, na którą zjeżdżalnię pójdzie pierwsza. Leo opowiadał, na którą pójdzie jeszcze szybciej. Mateo rysował mapę aquaparku z pamięci, choć nigdy tam nie był. Elena patrzyła na chmury. Woda i sny są podobne, powiedziała nagle. Bo? Zapytał Leo. Bo nigdy nie idą dokładnie tam, gdzie chcesz, odparła. Punia przeciągnęła się w plecaku. Aquapark Lorei, świat z pary i echa. Aquapark był ogromny. Szklany dach zbierał światło. Para unosiła się wszędzie. Powietrze było ciepłe i wilgotne. Ale tu jest głośno! Krzyknął Leo. Echo odpowiedziało: głośno, głośno, głośno. To echo jest dziwne, zauważyła Elena. Jakby słuchało. Zjeżdżalnie wiły się nad nimi. Czerwone, niebieskie, zielone. Woda płynęła, falowała, pluskała. Mateo stanął jak wryty. To jest doskonały system hydrauliczny. To jest raj, powiedział Leo. I wtedy zobaczyli napis. Wir snów, czasowo zamknięte. Nie, jęknął Leo. Największa... Sofía była rozczarowana. Ciekawe dlaczego. Mateo zmarszczył brwi. Punia spojrzała w górę. Mrr, poczekajcie. Zjeżdżalnie, które poszły kompletnie nie tak. Aquapark żył własnym rytmem. Woda szumiała bez przerwy, jakby opowiadała setki historii naraz. Echo odbijało się od wysokich ścian, ale nie było ostre. Raczej miękkie, falujące, jakby wszystko tu było trochę snem. Kolorowe zjeżdżalnie wiły się nad głowami dzieci niczym ogromne węże. Jedne błyszczące i szybkie, inne ciemniejsze, zakręcone. Jeszcze inne tak spokojne, że wyglądały na podejrzane. Leo stał pośrodku i kręcił się w kółko. Nie wiem, gdzie patrzeć! Zaśmiał się. To wszystko wygląda jak najlepszy pomysł świata. Albo jak 100 złych pomysłów naraz, mruknął Mateo, rozkładając mapkę aquaparku na ławce. Według planu powinniśmy zacząć od...
Planu? Leo aż klasnął w dłonie. Mateo, to są ferie. Ferie nie wykluczają planowania, odpowiedział spokojnie Mateo, ale już po chwili sam się uśmiechnął. Sofía poprawiała czepek, który uparcie zsuwał się jej na oczy. Ten czepek mnie nie lubi, powiedziała groźnie. I ja też zaczynam go nie lubić. Wyglądasz jak bohaterka filmu o nurkach, próbował ją pocieszyć Leo. Albo jak grzyb, odpowiedziała. Elena stała kawałek dalej, przy basenie z falą. Nie wchodziła do wody. Słuchała. Zamknęła oczy. Plusk, śmiech, echo. To miejsce, zaczęła powoli. Jest głośne, ale nie chaotyczne. Jakby wszystko było połączone. Co połączone? Zapytał Mateo. Emocje, odpowiedziała. Jak na moście eków. W tym czasie Leo już biegł do pierwszej zjeżdżalni. Idę! Leo, czekaj! Krzyknęła Sofía. Ale było za późno. Chwilę później zjechał z piskiem i wylądował w brodziku dla maluchów, obok gumowej kaczki i bardzo zdziwionego trzylatka. To nie była ta duża, powiedział, ociekając wodą i godnością. Mateo spróbował kolejny. Ustawił się idealnie, sprawdził pozycję nóg, ręce ułożył symetrycznie. Jeśli zachowam stabilność, zjazd powinien być płynny. Zjazd był, ale Mateo obrócił się 3 razy. Zjechał bokiem i wylądował tyłem. Zanotować, sapnął. Woda ignoruje logikę. Sofía w końcu wskoczyła do basenu, chlapiąc wszystkich dookoła. Dobra, zaśmiała się. Skoro już jesteśmy mokrzy, to na serio. Elena nadal nie wchodziła. Patrzyła na parę unoszącą się pod sufitem, na krople spływające po szklanych ścianach, na echo, które zdawało się odpowiadać trochę za wolno. I wtedy głośnik zapiszczał. Uwaga, uwaga! Zjeżdżalnia Wir Snów zostaje ponownie otwarta. W akwaparku rozległ się szmer. Leo zamarł. Teraz? Zapytał cicho. Sofía poczuła dreszcz. Ta największa? Mateo spojrzał na tabliczkę regulaminu. Jest tu napisane, że... Przełknął ślinę. Należy pozwolić wodzie prowadzić.
Elena spojrzała na koniec hali. To nie jest zwykła zjeżdżalnia, powiedziała. Punia była już w kolejce. Mrr, w końcu! Wir snów, zjazd, który słucha. Wejście do wiru snów było zupełnie inne niż reszta aquaparku. Ciszej, chłodniej. Światło było przygaszone, a ściany miały kolor głębokiego błękitu, jak nocna woda. Woda płynęła tu wolniej, spokojniej, jakby czekała. Czuję się, jakbym wchodziła do snu, wyszeptała Sofía. Albo do opowieści, dodała Elena. Mateo nerwowo poprawił okularki. Regulamin mówi, że nie wolno się zatrzymywać, nie wolno krzyczeć za głośno i nie wolno próbować sterować. Czyli wszystko, co Leo robi normalnie, mruknęła Sofía. Leo spojrzał w dół zjeżdżalni. Ciemno, kręto, nie było widać końca. Ja, zawahał się. Ja zawsze zjeżdżam pierwszy. Tym razem nie ruszył się. Punia wskoczyła na start. Usiadła idealnie, spokojnie, jakby robiła to od zawsze. Odwróciła głowę. Mrr, zaufaj. Pojechali. Najpierw bardzo wolno. Woda tylko ich niosła, nie pchała, nie ciągnęła. Echo było inne. Nie powtarzało krzyków. Powtarzało napięcie. Serce Leo biło szybko. Mateo chciał coś policzyć, ale zgubił rytm. Sofía ścisnęła brzegi zjeżdżalni, po czym puściła. Hej, zaśmiała się. To jest fajne. Zakręt. Kolejny. Szybciej. Echo zmieniło się w śmiech. Leo przestał krzyczeć. Zaczął się śmiać. To jest super! Mateo puścił ręce. Ja nic nie kontroluję. I co? Zawołała Sofía. I nic się nie dzieje. Elena patrzyła na światło wirujące nad nimi. Woda wie, gdzie nas zabrać, powiedziała spokojnie. Ostatni zakręt. Plusk. Wpadli do basenu razem, splątani, mokrzy, śmiejący się tak głośno, że echo w końcu się zgubiło. Punia wypłynęła obok, prawie sucha. Mrr. Dokładnie. Po zjeździe, czyli cisza po śmiechu. Siedzieli na brzegu basenu owinięci ręcznikami. Para unosiła się nad wodą. Światło migotało. Aquapark nagle wydawał się spokojniejszy. Ja... zaczął Leo. Ja się trochę bałem. Ja też, przyznała Sofía. Ale tylko na początku. Mateo spojrzał na swoje dłonie. Cały czas chciałem coś poprawić, zmienić, policzyć. Westchnął. A wystarczyło przestać.
Elena patrzyła na wirującą wodę w basenie. Jak w snach, powiedziała. Im bardziej próbujesz nimi sterować, tym szybciej się rozpadają. Leo uśmiechnął się szeroko. Czyli ferie są od tego, żeby nie mieć planu? Albo mieć bardzo miękki, dodała Sofía. Punia zwinęła się w ręczniku. Mrr, dokładnie tak. Aquapark szumiał dalej. A LORIA zapisała ten dzień jako pierwszy dzień ferii, w którym dzieci nauczyły się, że czasem najlepsza przygoda zaczyna się wtedy, gdy puszczasz ręce.